Siemanko, siemanko, z tej strony Marchol, a to jest kolejny odcinek z Dead Space'a 1. Jak widzicie, tutaj jestem w tym miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy. Wiem, dlaczego mam tą muzykę, bo niestety jak włączałem grę, to znaleźliśmy się tam, gdzie przyjechaliśmy. Więc musiałem wszystko od nowa i mam ich w dupie i nie zabijam ich.
Isaac, make us whole again.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Leżcie i śpijcie. Okej, gdzie teraz? Wracamy. Jak widzicie, z pistoletu to już nic nie chyba, ale nic nie zrobimy. A powinniśmy znaleźć amunicję gdzieś. O, jest. Teraz tam. Chodź, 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 chodź. O. Kredyt. I zapis oczywiście. Teraz się muszę zapisywać. Ominęliśmy tam, jak spotkaliśmy na przykład tam przyjaciela, to tam był zapis i zapomniałem, nie zauważyłem nawet, że tam był zapis, ale się już teraz zapisałem i już jest bezpiecznie. Gdzie wchodzimy? A masz, gnoju. Gincie. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? O, amunicja, bardzo dobrze. Kredyt, amunicja, bardzo dobrze, kredyt. <laughs> Główka. Zobaczmy, jak daleko rzucimy. Bum. Dobra. Mapa.
Uuu. Na górę będziemy musieli wjechać, jak to wygląda. Dziwnie trochę, ale mniejsza z tym. Przekonajmy się. O, w dupę to. Aha, będziemy latać. Dobra. Kredyt. Amunicja. Przyda nam się. Okej.
Entering zero gravity.
Polatamy se. Czekaj, jak to było? Aha, tak, no. Czekaj. No, co to było? Gdzie? Co? Dobra, gincie. To chcę. Gdzie teraz? Tam prowadzi? Nie, co to jest? Aha, tutaj. Okej, mamy. Ładujmy. Ile mamy amunicji? O, w dupę. Nie wiem, czy wygramy nawet to. No już praktycznie, ja już wiem, co tam będzie zaraz. Nie chcę tego spoilerować. No, ale to jest bardzo ciężkie do pokonania, uwierzcie. No ale nie wiem, jak to pokonamy.
Exiting zero gravity.
Czekaj, coś tutaj od razu? Jeszcze dalej. No musimy znaleźć po drodze amunicji, to dużo amunicji, dlatego, bo to co będzie, z czym będziemy walczyć. Masakra. To już otworzyć.
Warning. Air filtration system still active. Entering the filtration tubes is extremely hazardous.
O, amunicja. Bierzemy.
Hello? Hello, security? Thank God. This is Dr. Cross in hydroponics. I'm trying to locate second engineer Jacob Temple. I can't get through to engineering. Of course I know there's a ship-wide medical alert. That's why I'm trying to locate him. No, we're safe for now, but the tram is down and we can't reach the escape pods. Hello? Hello?
O kurwa. Ja pierdolę, co się dzieje? To jest na czas, nie wiedziałem. Dobra, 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 idź. No, w dupę. Nie wierzę, no. Po prostu nie wierzę, no. O Boże. Chore po prostu, chore. Dobra, wczytuj się szybciej. Zauważyłem, że co każdy odcinek teraz zginę, no po prostu chore się to robi, ale co poradzę na to. Dobra. To, co teraz gdzie idziemy, co w ogóle z czym będziemy walczyć, to naprawdę trzeba mieć dużo amunicji. Naprawdę dużo amunicji. Poszukajmy jak najwięcej teraz amunicji. Naprawdę. Bo to jest bardzo duże. Jak to powiadał nasz kumpel. No i też obejście Critical Dragona, jak on tam dochodzi. On też się z tym męczył. Okej, jesteśmy. Tego już nie biorę, bo to słuchaliście. Dobra, to wziąłem. Jeszcze raz. Otwieramy. O, w dupę. Nic nie widzę.
Dobra, zginę zaraz, zginę zaraz, no patrzcie. Jest, przeżyłem. Przeżyłem. Gin. Teraz najlepiej jakbyśmy lekarstwo i amunicję znaleźli. Na pewno prowadzi nas tutaj. Teraz na dół. O Boże, ile chodzenia będzie. No trochę będzie. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobrze, amunicja. O, już mi się podoba. Bez mocy, nie wiem po co na razie to jest. Kredyt. O, też dobrze. Jak to wygląda? No, mamy trochę amunicji do karabinu. To więc go, idziemy dalej. Winda. Dobra, idziemy na dół. Dobra, no to jeszcze daleko. Nie chciałem tej mapy, chciałem. No trochę
Warning. 10 kiloton mass detected in food storage.
droga nas czeka. Może, że przez cały odcinek będziemy szli, a nie będziemy walczyć. Możliwe, że z tym, gdzie będziemy walczyć, to jest tutaj, gdzie pokazuje nasz cel. Ja pierdolę. Co to było? Nie ma amunicji. No ale wiemy, że to byliśmy już.
A, tak się to robi. Otwieraj dalej. Naprawdę nie mam amunicji? Nic mnie tu nie zaatakuje? No fajnie jakby jakieś tu ma... A zapis właśnie. O, tutaj właśnie zapomnieliśmy zapisu zrobić. Tak. No powiem wam, że jakoś idzie, no. O właśnie, magazyn. Wiem, że to zrobię, no ale muszę niestety to zrobić. Muszę kupić naboje. Niestety, no muszę na to wydać, no. Jest strzelba energetyczna. Rozpruwacz. Właśnie krytyka kazał jakiś coś, jakąś maszynę, co... To jest chyba rozpruwacz, to jest to właśnie, ale... No kupmy. Teraz kupmy tak. To kupmy. To kupmy. Okej. No zobaczmy, co to jest. Aha, to jest to. No dobrze. Dobra. A co tu jest? Nie wiem, co tu jest, ale okej. Jakiś notatnik. Pięknie. Ty kurwa jeszcze, ja pierdolę. Użyjmy tego. A, rozpruwacz! Umieraj. O nie, to ja muszę wziąć, to muszę wziąć. Wywalamy to.
Opuść. Ja to biorę, w dupie to mam. Dobra, to pięknie mamy. Zbroję mam dobrą, broni trochę też mamy. Podoba mi się. Nie wiem, co teraz mamy zrobić, jakie zadanie. Zjeść zasobniki trucizny. Tyle tego jest. Jest to ciekawi mnie.
Vegetative anomalies detected in the East Grow Chamber.
Coś tu będzie, na pewno.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Oczywiście, że coś tu będzie. Ja pierdolę, co to... A, to jest to! Dobra, mamy już na niego sposób. Chodź tu. Dobra. Co mu jest? Pęka już? Gin! Dobra, to spieprzyłem. No chodź. Giniesz już? Okej. Kiedy ty kurwa umrzesz w końcu? Pięknie, nie mam stazy już. Co teraz?
Jest, już nie żyjesz. Tak jest. No, trochę amunicji straciliśmy na tego bałwana pieprzonego. Bardzo dużo amunicji, jak widzicie. Ostrze rozpruwacza. Teraz tak, pytanie. Musimy coś znaleźć. Amunicji, tu dużo amunicji. Umieraj. Okej. Ładuj, staza. Idziemy dalej. Tu byliśmy. Teraz na górę, tak. Okej. Aha, no bo tam jest urządzenie. Aha, no. To urządzenie co trzeba odpalić.
Replacing nutrient vat.
Okej, jedziemy. Idziemy w górę. Aha, jeszcze na górę, tak. Okej. Mapa. Zbliżamy się do celu. Okej, szybko, szybko. Jest. Pan śmierdziel. Umieraj, chuju. Okej, teraz tam trzeba. Wracamy? Czekaj, może na drugi poziom teraz. Jeszcze? Okej. Kurde, powinno pisać, na jaki poziom trzeba jechać, a nie ty trzeba myśleć i zgadywać. Co teraz na górę pokazuje? No.
Replacing nutrient vat.
Replacing nutrient vat.
Aha, dwa razy trzeba się zrobić.
Replacing nutrient vat.
I ostatni raz.
Replacing nutrient vat.
Okej. Udało się. Przecież zrobiłem.
Replacing nutrient vat. Replacing nutrient vat.
O co chodzi mu, kurwa, już się gubię.
Replacing nutrient vat.
No robię przez cały czas.
Replacing nutrient vat.
To w dupę ile jeszcze? Może zasobniki trzeba znieść, nie wiem. Nie wiem, gdzie mam iść, nie wiem, co tu trzeba zrobić. To nam się zawsze przyda. A to jest. Rozumiem.
Replacing nutrient vat.
No, ale tego nie założyłem, wam powiem. A coś mi tutaj takie odgłosy było.
Replacing nutrient vat.
Na górę teraz. Drugi poziom. Nawet mam piękny czas, wam powiem. Moim zdaniem to dużo zrobiliśmy. Dobra, teraz tu.
Zapis? Oczywiście jakiś zapis, to zbliżamy się. Ja na niego mówię, że to jest boss. I nasz pierwszy boss. Trochę wam tutaj powiedziałem. Za dużo wam powiedziałem. O kurwa, co to jest? O w dupę. O znów to. Nie mogę trafić. Jest! W ostatniej chwili, patrzcie to! W ostatniej chwili, ja pierdzielę. Ile amunicji? O, malutko mamy, naprawdę malutko. Jeszcze raz? Do karabinu. Do karabinu trzeba znaleźć najwięcej.
This is Temple, acting chief engineer. I came down here to find Dr. Elizabeth Cross, but she's not here. In fact, I can't find anyone. Just more of this organic shit everywhere. I'm going to check the mining deck. It's about the only place I haven't looked yet.
Okej. Wracamy, jak widać. Kredyt, to bierzemy.
Entering zero gravity.
O, dupę. Okej, teraz tu. <gasps> Jezu, wpadłem w to. O Boże. Jaki fail. Okej, próbujemy jeszcze raz. Tylko wiem, że to jest właśnie najgorszy, jak słyszałem w internecie, w ogóle czytałem, pisałem. Critical mówił, że to jest najgorszy rozdział, najstraszniejszy rozdział to jest. Podobno. I najtrudniejszy. Okej. Jestem już trochę z tym nagrywaniem zmęczony, mam tak szczerze powiem. No dalej, wczytuj, wczytuj, wczytuj.
Wiecie co, wam powiem tak, chyba skończymy ten odcinek. Sorry, że będzie taki krótki, no nie, 27 minut. Wystarczy tak dużo, wam powiem, że naprawdę dużo zrobiliśmy, tak moim zdaniem. To do zobaczenia do następnego odcinka, możliwe, że będziemy z tym, jak mówiłem, z tym bossem walczyć na niby. Więc komentował Mr. Machine 3. Na razie.